Mateusz, efektowne zwycięstwo, co możesz powiedzieć o swojej walce?
E, myślałem, że będzie bardzo ciężka, lecz wyszło inaczej. Trenowałem niezbyt długo, bo przez niecały miesiąc. E, myślę, że się przygotowałem w jakimś stopniu, lecz nie do końca. Przeciwnik był dużo większy ode mnie, silniejszy, bo
No, no właśnie, warunki przeciwnika zrobiły wrażenie. Jaki miałeś plan wychodząc do ringu?
tak jak teraz, czyli lockingami go przyniszczyć delikatnie. No.
No przeciwnik kontuzja, yy, otwarte chyba złamanie, tak?
Tak, tak, tak. Nie wiem, co tam się dzieje. Nie wiem. Sam jestem w szoku delikatnie, bo to jest moja pierwsza wygrana walka, druga. E, wygrana wcześniej, no dobra. Nie wiem, co mówić.
Najważniejsze, że wygrana, teraz się cieszysz. Eee, przeciwnik, e, no niestety chyba wymaga opieki lekarskiej. Powiedz, e, co dalej?
E, nie wiem, na razie to... Na razie to idę z chłopakami z Radomiaka e, pobawić się i tyle. Radomiak cały czas, nie wiadomo, nie? No.
Dzięki za wywiad, no i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.